Wiesz, jestem gotów pójść do tego pokoju i włożyć tam twarz. Jak stary koń w drodze do fabryki kleju.
To jest to, dziadku. To lubię słyszeć. Co powiesz na burgery, Ed?
O rany, burgery, burgery, o rany, burgery.
Jestem głodny, ty też?
Tak jest, panie.
Trzy burgery, tego nie wiem.
Zaczynamy.
Masz rację, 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 rację.
Ożywmy atmosferę. Trzy burgery i kawę na wynos dla mnie czarną.
Ser i pikle. Ja stawiam.
Zróbmy to. Nie, ja jestem mój. Muszę wiedzieć, co o mnie myślisz. Czekałem na ciebie. Czekałem na ciebie. Czekałem na ciebie. Dobra, dobra, w porządku. W porządku. To jest ładne zdjęcie, co nie?
Bóg? Nie, tam niczego nie ma.
Hej, czego chcesz?
Nie, to ja.
Zamierzam być mężczyzną.
Poleciałem, a potem to tam wrzuciłem.
Mówię ci to, mówię ci to. Dokąd idziesz, dziadku?
Jasne, więc. A za ty...
Mamy burgera. No dalej, chwyć sztankę.
Myślałem, że jesteś głodny.
To już twoja
Krzyczysz burger, burger, burger. Chcemy, żebyś usiadł i zjadł swojego cholernego burgera. To znaczy, zapomniałem.
Dzięki. Cóż, myślę, że imię pana to Dawid.
A ten drugi to skurwysyn.
Tak, możesz tak powiedzieć. Haha, ten drugi, ten drugi, ten drugi.
W porządku.
To, no więc, tak, ej, ej, planeta jest tu.
Albo jego. Tego na górze.
Dobry chłopak, dobry chłopak, patrz na to. Dobry chłopak, tak, dobrze. Zaraz po moje pójdę. A ci też... Jezu, dziadku! Marnujesz nasze jedzenie i pieniądze. Co jest nie tak z tym burgerem? Właśnie wydaliśmy nasze ciężko zarobione pieniądze na tego burgera. Masz to zjeść, kochanie. Powiedziałeś, że chcesz burgera? No, dawaj, nie ubrudził się. Hej.
To jest do pani!
Sąd został odroczony.
Co to do cholery jest? Staram się spać. Kupiliśmy ci burgera. Zaraz go złożę z powrotem. A ty weźmiesz i ugryziesz. Będziesz żuć, połkniesz i powiesz, że pycha. A dobra, starczy już.
To wystarczy. Teraz zjesz tego skurczybyka. Więcej tego nie rób. Kupiliśmy tego burgera, nie możesz... Spójrz na mnie, zjesz tego burgera. Powiedziałeś, że chcesz burgera, zjedz tego skurczybyka. Nie pierdź tego jeszcze raz.
Bądź najlepszy, bądź najlepszy, bądź najlepszy, bądź najlepszy.
Porządku. Porządku.
Dlaczego mieszkamy w...
Kambodży! Kto chciałby zjeść burgera z ziemi? I co ty właściwie robisz, co? Mówiłem ci, co masz robić. Masz gryźć, gryźć, gryźć i połykać, połykać, połykać i mówić miam.
Mów pyszne!
Widzisz?
Nie ma kawy, dopóki nie zjesz tej lalki.
To jest...
Dokładnie tak. Zapychasz się tym.
Dziękuję ci ładnego oglądania.
Nie rób tego!
Nie strzelaj! Powiedzmy to tak, sprawimy, że zje twojego cholernego burgera.
Cholera, skurwysyn! Aha, prawda, otwórz się, cholero!
Rzuć to tam.
Otwórz ten cholerny dziób! Teraz zjesz ten cholerny burger. Liż go lub gryź. Weź kęs. Mam dość tego pieprzonego gówna. No i proszę. Czy to nie jest dobra burger? To dobry burger, co? Tutaj masz kawę. Widzisz, to jest dobre. Widzisz? Zamierzamy iść na basen.
Teraz jesz to dobry chłopak, dobry chłopak. Naprawdę? Tak.
To wszystko! Zostaw go tutaj siedzącego. Ty zostań tutaj.
Co?
Wiesz co? Zamierzamy zmienić. Grozi ci anulowanie całej tej pieprzonej wycieczki z kucykami.
Może nie.
Urodziny, daj znać.
Może.
Kucyk, pokój, wszystko w porządku, masz przerwę, właśnie to masz, tak.